Techniki genetycznej modyfikacji wydaje mi się, że nie niosą ze sobą jakichś znaczących dodatkowych zagrożeń wynikających właśnie z ich stosowania w porównaniu do konwencjonalnych technik hodowli roślin i zwierząt. Wydaje mi się wręcz, że są to techniki bardziej precyzyjne, a w efekcie bardziej bezpieczne. Organizmy genetycznie modyfikowane przeznaczone do uprawy są objęte szeregiem regulacji prawnych i z którymi wiąże się przestrzeganie różnych zasad, na przykład w Europie zasad koegzystencji. Organizmy genetycznie modyfikowane przeznaczone pod uprawę muszą być monitorowane, czyli producent takiego GMO jest zobowiązany do prowadzenia monitoringu już po dopuszczeniu danego organizmu do uprawy, czyli co rok publikowane są takie raporty z efektów uwalniania, komercyjnego uwalniania organizmów GM do środowiska. W porównaniu do odmian konwencjonalnych czegoś takiego się w ogóle nie robi. Więc rzeczywiście to, że są dodatkowe jakieś takie restrykcje nałożone, powoduje to, że ta technologia jest dodatkowo kontrolowana.